Dzień dobry Państwu, Marcin Gutkowski, Green Eco Poland. Po raz kolejny gościmy na plantacji truskawki uprawianej w gruncie, odmiana Sibilla. Mieliśmy okazję pokazywać Państwu tą truskawkę dwa tygodnie temu. Natomiast jak widać, już jesteśmy na etapie zbiorów. Co od tamtego czasu zostało zrobione na tej plantacji? Na pewno podany był Witorg. Pod sam koniec okresu kwitnienia zastosowane było Expando. Pierwsza dawka cztery litry na hektar. Naprzemiennie wykorzystywane połączenie Calgrinu, czyli mrówczan wapnia z Green Mixem, mikroelementy i z Greatem V G, czyli aminokwas roślinny. Kolejna dawka Expando, kolejna dawka Green Mixu z Calgreenem i z Greatem V G. Efekty są takie, że Sibilla bardzo duże owoce. Proszę zobaczyć. Może nie do końca wybarwione. Dorzucę z drugiego rządka. Natomiast jest to świeżo dzisiaj po rwaniu. Pokażemy za chwilę, jak wygląda plon końcowy po dzisiejszym, po dzisiejszym dniu. Natomiast widać, że truskawki są w bardzo dobrej kondycji, bardzo dobra jakość plonu, twardość, jędrność, smak, czyli to, co, to, co powinno być, jeżeli chodzi o truskawkę uprawianą w gruncie. Jeżeli chodzi o fertygację, ciąg dalszy stosowania nawozów fertygacyjnych, takich jak Greenplant osiem siedem czterdzieści w połączeniu z Pekacidem i siarczanem magnezu. Do tego w oddzielnych zabiegach stosowany regularnie Fizjokal co siedem do dziesięciu dni, dawka dziesięć litrów na hektar. Tak zbilansowane nawożenie daje nam efekty, które za chwilę Państwo zobaczą. Gotowy produkt w łubiankach, który czeka na dostawę do klientów. Tak wygląda dzisiejszy zbiór od godzin rannych. Sibilla po drugim zbiorze. Dla przypomnienia Greenplant osiem siedem czterdzieści, Pekacid zero sześćdziesiąt dwadzieścia, siarczan magnezu plus dolistnie Expando, Calgreen, Green Mix, Great V G. Na takich rozwiązaniach otrzymujemy bardzo dobre efekty, a dla lokalnych producentów produkty wyżej wymienione dostępne w punktach Exobis, Nowe Miasto i Rzeczyca. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.